Cześć, z tej strony Tim. A to jest Symulator Farmy dwa tysiące jedenaście. I to będzie moja nowa seria. Dobra, klikamy kariera. Ja wybiorę sobie zapis gry czwórkę. Czwórka to moja ulubiona liczba, więc ją wybiorę. Nisko. I uruchom. Tutaj mamy, yy, yy, jak to się nazywało? Tutaj mamy, mamy, mamy podpowiedzi do gry. Jak chcecie sobie przeczytać, no to możecie zatrzymać filmik i sobie poczytać. Jeszcze trochę poczekamy. Chwileczkę. Trochę długo. I się spawnujemy. I teraz, teraz mamy... Sorry, że tak zapominam. Dawno nie nagrywałem. Nie, nie nagrywałem z tego powodu, bo byłem na wakacjach. Ale teraz sterowanie. W A S D się chodzi. Przytrzymając Shift i W możemy biegać. F latarka. Jak klikamy Tab, to mamy... Jak po kolei klikamy Tab, to mamy wszystkie ceny pojazdów. Ja zrobię tak jak zawsze. Sprzedam tego, tego i to. I teraz mamy, co możemy zrobić? Tak, ja na początku, ja na początku zasieję sobie pole. Zasieję sobie rzepak. Rzepak chyba jest najdroższy. O, jeszcze i włącza się mapę, prognozy pogody, ceny, statystyki jeden, statystyki dwa. Teraz tutaj mamy ceny. Widzicie? Mamy browar, młyn i port. Ja, ja osobiście radzę wam sprzedawać rzepak do młynu, pszenicę do, do młynu, ję, jęczmień do młynu, kukurydzę do portu. Dobra. Jak widzimy, musimy napisać tą maszynę. Czyli podjeżdżamy traktorem do tego i klikamy E. Oczywiście zabiera nam kasę, jak na przykład coś ładujemy. Zaczynamy do końca.
A, zapomniałem. Sorry. To pole będzie trochę długo trwało, a ja mam... Jeszcze nie wykupiłem limitu. Tak, sorry. Dobra. Zrobimy sobie takie małe pole. Najpierw się zakultywujemy. O, taki widok się włącza, się włącza w C. O, podjeżdżamy do pola. I klikamy W. I kultywujemy. O, widzieliście? Za szybko jechałem i musiałem kliknąć klawisz tempomatu jeden. Trochę to może potrwać. Ale mamy też czas na inne odcinki. Jeśli nie chcę tego robić. Dawno nie grałem w symulator. No i jak zwykle, bawię się w fuck, fuck. O, zapomniałem coś o sterowaniu. Sklep włączamy klawiszem L. Tutaj jeszcze wam pokażę, jakie są wszystkie traktory. Traktory inne. Mamy takie, dajcie sobie jakąś. Dajmy nam takie. Przyczepny Taki. Symulator. To w ogóle mi niepotrzebne, bo nie lubię tego pola. Lubię, jak to się nazywa. I dajcie. Ja sieję pojemnik mały wykorzystam. Ten odcinek będzie taki krótki. Dzisiaj jestem już zmęczony i nie chce mi się nagrywać. Ten traktor jest powolny. Ja nie mogę. Dobra, nie chce mi się już wymyślać. To chyba już będzie koniec. To cześć, trzymajcie się. Na razie.